Dziś mamy wtorek, pierwszy dzień września. Dzień dobry, Łukasz Kocur, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na dziennik telewizji 71 News, w którym już za chwilę nowy rok szkolny. Prezydent zachęca do głosowania. Nowy szpital wojewódzki. Pierwszy po wakacjach dzwonek zabrzmiał już w wielu szkołach. Prawie 5 milionów uczniów wraca dziś do klas. W samym Wrocławiu zaplanowano utworzenie 329 pierwszych klas, w których naukę rozpocznie 7372 uczniów.
Rok szkolny 2015-16 uważam za otwarty.
Zaczął się nowy rok szkolny 2015-2016. Jedni się cieszą, drudzy smucą. Jak komentują młodzi ludzie ze szkoły podstawowej nr 118 we Wrocławiu, powrót do szkoły ma swoje dobre strony, bo można spotkać się z przyjaciółmi. Minusem jest natomiast mniej czasu na przyjemności.
Ja tylko się cieszę, że się spotkam z kolegami, ale z nauką to w ogóle już.
No ja też, tak. Bardziej koledzy niż nauka.
Ja też.
No, cieszę się, ale też trochę chciałabym jeszcze z tydzień wakacji więcej.
A teraz się spodziewam na nowy rok szkolny. Trudne zadania, chodzenie z klasy do klasy. No i to jest według mnie najgorsze.
Oczywiście wiadomo, że będziemy mieć trudniejsze te lekcje, ale cieszę się, że przynajmniej spotkałam koleżanki i że zaczyna się nowy rok i nowe doświadczenia wchodzą.
Minęły mi wakacje bardzo dobrze, byłem w Ustce, no i łapałem meduzy, a w nowym roku szkolnym spodziewam się, że będą trudne testy teraz w czwartej klasie. Wszystko będzie trudniejsze takie.
Nowy rok szkolny się zapowiada bardzo fajnie. Chociaż tylko będzie trzeba chodzić z klasy do klasy i będzie trochę więcej zadań. Ale będzie na pewno bardzo fajnie.
Wielka radość, ponieważ po wakacjach przychodzą dzieci uśmiechnięte, radosne, wyższe, więc jest to dla nas taki bardzo, bardzo miły i przyjemny dzień, aczkolwiek uświadamiamy sobie, że przed nami dużo pracy, tak? 9 miesięcy aktywnej, twórczej, ciężkiej pracy przed nauczycielami, pracownikami szkoły.
W tym roku szkolnym na uczniów czeka kilka zmian, m.in. sposób oceniania na lekcjach wychowania fizycznego. W sklepikach natomiast będzie można kupić tylko zdrową żywność.
Uczniowie, przypuszczam, że będą korzystać ze sklepów poza terenem szkoły, chociaż na pewno pomoże w tworzeniu nawyków takich prawidłowych żywieniowych. Przede wszystkim zwracamy uwagę na systematyczność i aktywność na lekcji. To jest podstawa w ocenianiu dzieci w szkołach, czyli przygotowanie, strój sportowy, aktywność podczas wykonywanych na miarę swoich możliwości oczywiście. A próby sprawnościowe są dodatkiem, ale takim, że nie ocenia się tak jak kiedyś było, że wynik w danym momencie, tylko robimy najpierw próbę pierwszą i do tej próby po ćwiczeniach, po okresie tam załóżmy miesiąca czy dłużej, ponawiamy próbę jeszcze raz i uczeń zostaje oceniony za przyrost tej umiejętności na przestrzeni tego okresu.
Rodzice zapewniają, że większość przyborów już zakupiona, ostatnie brakujące rzeczy zostaną uzupełnione w najbliższych dniach, a my przypominamy, że drugi rok z rzędu obowiązuje tzw. reforma podręcznikowa.
Uczniowie klas pierwszych, drugich i klas czwartych w tym roku otrzymają podręczniki z naszej szkolnej biblioteki, zakupione z dotacji celowej, więc myślę, że dla rodziców jest to na pewno duże ułatwienie, że zaoszczędzą pieniążki, uczniowie te podręczniki i ćwiczenia dostaną w szkole.
Finansowo na pewno jest to ulga dla rodziców, szczególnie jeśli ktoś ma trudną sytuację finansową.
My jesteśmy w tej dogodnej sytuacji, że na przykład nie musieliśmy kupować książek, tak? Bo klasa czwarta dostaje w tej chwili podręczniki, więc dla nas, dla naszych kieszeni jest to bardzo komfortowa sytuacja.
W tym roku po raz pierwszy do pierwszej klasy szkoły podstawowej idzie obowiązkowo cały rocznik dzieci sześcioletnich, czyli urodzonych w 2009 roku. Wraz z nimi do szkoły idą też dzieci siedmioletnie, które rok temu jeszcze nie były objęte obowiązkiem szkolnym.
To dziecko nie poszło wcześniej do szkoły, natomiast jedna moja córka poszła wcześniej do szkoły i myślę sobie, że to nie był chyba najlepszy pomysł.
Moja córka, mimo tego, że nie musiała, jako sześciolatek poszła do pierwszej klasy. Tak, bo ona się po prostu w przedszkolu nudziła. Ona się cieszyła, jak były jakieś zadania do wykonania, a nie były tylko i wyłącznie zabawy.
Przez najbliższe 2 tygodnie wokół szkół należy spodziewać się większej liczby patroli policji, która będzie uspokajać ruch drogowy i dbać o bezpieczeństwo najmłodszych uczniów. 6 września to ważna data dla Wrocławia. Prezydent miasta Rafał Dutkiewicz zorganizował briefing prasowy, podczas którego przypomniał o organizowanym przez jego urząd referendum.
Główną intencją prezydenta było zachęcenie mieszkańców do pójścia do urn. W najbliższą niedzielę wrocławianie zadecydują o sprawach ogólnopolskich, ale również regionalnych.
A szóstego bardzo ważne wydarzenie, zarówno w skali ogólnopolskiej, jak i we Wrocławiu. Po raz pierwszy w wolnej Polsce Prosimy wrocławian o to, aby sami dokonali rozstrzygnięcia w kilku istotnych sprawach.
Jeżeli chodzi o kwestie lokalne, to mieszkańcy mają się określić, czy są za ograniczeniem ruchu drogowego w centrum miasta, organizowaniem wielkich i kosztownych imprez, budową metra, a także zwiększeniem nakładów na rewitalizację kamienic. Podczas briefingu prezydent wygłosił również istotne zobowiązanie.
To oświadczenie jest oświadczeniem następującym. Mam ogromną nadzieję, że będzie wysoka frekwencja. Bardzo chciałbym, żeby frekwencja była z punktu widzenia ważności referendum wiążąca, ale nawet, tu odpukuję, nawet gdyby frekwencja była niewiążąca, to my się do wszystkich wskazań wrocławian, tych, którzy pójdą do urn, zastosujemy. Wszystkie badania dotyczące kwestii wyborczych pokazują dwie kwestie, to znaczy w sprawach pójdę, nie pójdę oraz w wyborach na kogo zagłosuję, decyzję podejmuje się w ostatnim momencie. Decyzja o tym, czy pójdę, czy nie pójdę, podejmuje się w przededniu bądź w dniu głosowania, a na kogo zagłosuję, tę decyzję podejmuje się w ostatnim tygodniu.
Z tych słów wynika, że właśnie teraz ważą się losy wielu ważnych dla miasta kwestii. Aby referendum lokalne było wiążące dla władz miejskich, musi w nim zagłosować co najmniej 30% uprawnionych do głosowania.
Do nowego szpitala wojewódzkiego, który powstał przy ulicy Fieldorfa we Wrocławiu, zaczęli trafiać pierwsi chorzy. Nowa placówka medyczna, do której przeniosły się oddziały szpitala imienia Tadeusza Marciniaka z ulicy Traugutta i Alei Wiśniowej, kosztowała 385 milionów złotych. Przeprowadzka do szpitala wojewódzkiego przy ulicy Fieldorfa udała się wzorowo. Nowy szpital jest obecnie największą placówką medyczną w regionie, jedną z najnowocześniejszych w kraju. Jest zaopatrzony m.in. w warty 5,5 miliona złotych najnowocześniejszy w Polsce aparat OARM, tak zwane ramię O, będące specjalnym typem tomografu komputerowego.
Mieliśmy przewozić, którą używamy, przewoziliśmy w miarę możliwości wcześniej, stopniowo wpisując pacjentów, kiedy ona nie była potrzebna. Ciężką aparaturę typu tomografy, dwa, rezonans, rentgeny mamy tutaj na miejscu. Będziemy jeszcze w przyszłym miesiącu przewozić jeden angiograf, ale drugi, który tu jest też na miejscu, go zastępuje i w sensie naczyniowym, i w sensie kardiologicznym, także wszystko jest zabezpieczone. Natomiast dzisiaj przewoziliśmy pacjentów, tych, którzy pozostali w obu obiektach, bo od pewnego czasu działaliśmy i jeszcze kilka dni będziemy działać w ograniczonym zakresie. Więc ta liczba pacjentów było 67 do przewiezienia. Myśleliśmy, że będzie dużo więcej chodzących, ale jakoś tak się udało. Myślę, że pacjenci czekali na nowy obiekt, policzą, że to są lepsze i słusznie warunki, więc część zrezygnowała z kolejki, z miejsc już uzgodnionych.
No, takie życie.
W szpitalu znalazł się również zakład medycyny nuklearnej z dwoma gamma kamerami, zakład rehabilitacji, dział endoskopii z czterema pracowniami, czy system poczty pneumatycznej łączącej wszystkie oddziały szpitala ze szpitalną apteką i laboratorium.
To ogromne święto dla Dolnego Śląska i dla służby zdrowia na Dolnym Śląsku, bo bardzo rzadko teraz oddajemy szpitale. Raczej mamy do czynienia z likwidacją czy coś takiego, a to jest placówka niezwykle nowoczesna, bardzo przyjazna dla pacjentów, nieduże sale, w których dobrze wyposażone, fantastyczny sprzęt z atutem takiego dobrego połączenia dojazdu blisko obwodnicy, blisko lotniska, w zachodniej części miasta. Ale to też, co jest ważne i za co wypada podziękować mieszkańcom całego Dolnego Śląska, bo to z pieniędzy samorządu wojewódzkiego, z pieniędzy wszystkich Dolnoślązaków wybudowaliśmy ten szpital.
Znaczy wszystkie te same oddziały mamy, proszę Państwa, i mamy te same poradnie, więc tak jak do tej pory, i szpitalny oddział ratunkowy jak do tej pory. Tyle, że wszystko w nieco lepszym poziomie, nieco lepszym standardzie. No i zwłaszcza dla pacjentów, dwuosobowe sale, każda z łazienką, każda z prysznicem, z umywalką, no ładne, wymalowane, czyste, windy chodzące, dostęp, to jest rewelacja, plus diagnostyka oczywiście.
Cały kompleks to prawie 50 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Na terenie przylegającym do szpitala powstało lądowisko dla helikopterów i jest także parking dla pacjentów. W sumie w klinice znajduje się 550 łóżek, szpitalny oddział ratunkowy, 15 oddziałów i przychodnia z 20 poradniami.
Sama budowa szpitala to jest 235 milionów złotych. Szpital ma prawie 50 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. Jak podzielimy jedno przez drugie, to wychodzi nam 4800 zł za metr kwadratowy powierzchni użytkowej. Teraz zastanówmy się, ile zapłaciliśmy za metr kwadratowy swojego mieszkania. Zazwyczaj 6, 7, 9 tysięcy, a tu 4800 brutto i w tej cenie jest wszystko. Jest zagospodarowanie terenu, parkingi, lądowisko dla helikopterów, zieleń, która tutaj jest. To jest bardzo niska cena, tak uważają wszyscy fachowcy, szczególnie biorąc pod uwagę, że budynek szpitala to jest budynek specyficzny, posiada ogromną ilość instalacji, których nie ma w normalnym budynku, mnóstwo wentylacji, klimatyzacji, gazy medyczne, bardzo wysoką jakość materiałów wykończeniowych z atestami higienicznymi. Jak to wszystko razem złożymy do kupy i wyjdzie nam 4800 za metr kwadratowy, można powiedzieć, to jest sukces.
Inwestycja wraz z wyposażeniem kosztowała ponad 385 milionów złotych. Wiadomo, że budynki przy ulicy Traugutta i Alei Wiśniowej, w których do tej pory mieścił się szpital imienia Marciniaka, mają zostać sprzedane.
Wojewoda dolnośląski studzi entuzjazm poszukiwaczy skarbów. Z otrzymanych dokumentów wcale nie wynika, że tak zwany złoty pociąg istnieje, powiedział dziennikarzom Tomasz Smolarz po posiedzeniu Wojewódzkiego Zespołu Zarządzania Kryzysowego. Wyniki badań georadarem z miejsca, gdzie ma się znajdować złoty pociąg, budzą wątpliwości ekspertów. Zarząd województwa poinformował, że na podstawie dokumentów, które otrzymał, nie można jednoznacznie stwierdzić, że pociąg w tym miejscu, gdzie wskazują potencjalni znalazcy, rzeczywiście się znajduje.
My chcemy pracować na dokumentach potwierdzonych naukowo, bo tylko to będzie uzasadniało desygnowanie jakichkolwiek środków publicznych na dokonanie już technicznej oceny i potencjalnie w dalszej kolejności wbicie tam przysłowiowego szpadla. W związku z tym musimy mieć to potwierdzone badaniami i naukowymi, i technicznymi, i wojskowymi. Walor poznawczy tego zgłoszenia nie jest wyższy niż te, które się pojawiały w ostatnich latach czy dziesięcioleciach. Nic innego czy nowego tam nie ma, to zresztą będzie mogła potwierdzić również pani konserwator zabytków, bo takie zgłoszenia się zdarzały w przeszłości, nie tylko co do tego terenu, ale również innych obszarów.
Na przestrzeni lat sporo było informacji o znaleziskach na terenie Gór Sowich i niewiele z nich się potwierdziło. Według jednej z teorii to właśnie w okolicy Wałbrzycha ma być ukryty pancerny pociąg, który może zawierać kosztowności schowane przez Niemców u schyłku II wojny światowej.
Tutaj nie mamy dowodu na to, że są ukryte zabytki. Jest to w obszarze, gdzie były wielkie działania militarne prowadzone przez Niemców. Można sobie wyobrazić, jakie mogą być typu zagrożenia, więc to jest właściwie działanie dla wojska. Konserwator jest tutaj drugorzędny. Prawda? Jeśli coś znajdą, to będziemy oglądać. Wiedzieć nie wiedzieliśmy. Były na ten temat doniesienia niezbyt konkretne, bez mapy, ale no przecież to nie tylko tutaj są pozostałości wojenne. Przecież tutaj w trakcie oczyszczania Odry bomba była przy hotelu Plaza. To jest po prostu zwykła pozostałość wojenna, która może być też niebezpieczna, prawda? I z tym się ciągle spotykamy również w trakcie remontu Wrocławia chociażby. A siłą rzeczy przy skumulowaniu niemieckich działań wojennych w rejonach górskich możemy się spodziewać, że tego jest więcej.
Są możliwości już w tej chwili, są wiertnie, które pozwalają się naprawdę na wielkie głębokości docierać na wielkie głębokości. Tak naprawdę w Górach Sowich na przykład były wykonane tego typu badania i generalnie są wykonywane od szeregu lat. Więc jakby To, że jeżeli będzie miejsce namierzone, no to można fizycznie się tam dostać, wywiercić otwór, puścić kamerę i wtedy przekonać się, czy coś w pustce, którą ewentualnie by wykazała aparatura, potwierdzić.
Prezydent Wałbrzycha złoży wniosek o przeprowadzenie czynności rozpoznawczych za pomocą georadarów i zapewnia, że kilka hektarów lasu w pobliżu 65 km trasy kolejowej między Wrocławiem a Wałbrzychem jest sukcesywnie zabezpieczanych.
Mamy suszę, niewiele trzeba, można powiedzieć, że prawie nic, żeby wybuchł w tym terenie albo leśnym, albo bardzo blisko położonym lasu pożar, co stało się na szczęście szybko opanowany wczoraj w godzinach wieczornych, więc to, co nami powoduje, to jest absolutne bezpieczeństwo na pierwszym miejscu tych, którzy tam przyjdą. To jest również bezpieczeństwo okolicznych terenów, które są bardzo bliskie, można powiedzieć, centrum miasta. Przecież to jest w odległości 1,5 kilometra od Podzamcza, od Piaskowej Góry. To jest strefa ekonomiczna, tam pracuje tysiące, codziennie tysiące osób.
Pomimo ostrzeżeń i apeli o rozwagę, poszukiwacze skarbów tłumnie ściągają na miejsce.
Znajduje, czy może znaleźć, plus ogromna susza.
Zakazano jednak wstępu do lasu, a teren sprawdzi wojsko. Pojawiły się informacje, że potencjalne znalezisko może być zaminowane. Do tematu ukrytego skarbu na Dolnym Śląsku będziemy jeszcze powracać w kolejnych dziennikach 71 News, ale tą informacją na dziś już żegnamy się z Państwem. Dziękuję bardzo za uwagę. Na kolejne wiadomości zapraszamy już jutro, kwadrans po godzinie 17. Do zobaczenia.